Obok Michaela Schumachera barwy zespołu Mercedes Grand Prix reprezentował będzie zdolny zawodnik młodego pokolenia. Co ciekawe, to właśnie Nico Rosberg jako pierwszy znalazł się w składzie Srebrnych Strzał.
Oh, it's fantastic. It's a dream come true for me to drive the Silver Arrow, and
Dla mnie możliwość jazdy srebrną strzałą jest spełnieniem marzeń. Wspaniale jest być częścią takiego teamu.
it's a great team to be a part of, and I really look forward to the coming years to represent this team on the grid, and I hope to get a lot of success with them.
Nie mogę się doczekać nadchodzących lat, kiedy będę startował w ekipie Mercedesa. Mam nadzieję, że razem odniesiemy wiele sukcesów.
No, it's an honor, to be honest, to be the first German driver in a Silver Arrow since such a long time, and considering that Mercedes has such a huge heritage in motorsport, it's a great thing, and I really I just hope to get a lot of success with Mercedes in F1, to win races and fight for the championship.
Zostałem uhonorowany jako pierwszy kierowca od wielu lat, który będzie jeździł srebrną strzałą. Biorąc pod uwagę, jak wspaniałe tradycje ma Mercedes w sporcie motorowym, jest to wielka rzecz. Mam nadzieję, że wraz z tym zespołem będziemy odnosić duże sukcesy, wygrywać wyścigi i mistrzostwa świata. Jako syn byłego mistrza świata Keke Rosberga, młody Nico był praktycznie skazany na sporty motorowe. Od najmłodszych lat szlifował umiejętności w gokartach, a następnie bolidach jednomiejscowych. W 2006 roku debiutował w Formule 1 i po 4 latach startów w Williamsie zrobił kolejny duży krok.
Oh, it's a fantastic opportunity for me.
To dla mnie wielka szansa.
It's my absolute dream car to be driving, and so I'm very proud for sure, and I'm really looking forward to the season.
Marzyłem, aby móc jeździć takim bolidem i jestem z tego bardzo dumny. Ciężko pracuję, aby się zintegrować z nowym zespołem, a są to bardzo przyjaźni i mili ludzie, więc idzie mi dobrze.
And I've been working hard to integrate into the team, and it's worked really well. They've been very, very friendly, very kind, and so I feel very much at home already now, and I look forward to getting to know people more and more, and I'm sure we're going to be a very strong team.
Już teraz czuję się tutaj jak w domu. Wciąż poznaję nowych ludzi. Jestem pewny, że będziemy bardzo mocnym teamem. A jakie są ambicje Nico po przejściu do mistrzowskiego zespołu? Nasze cele są bardzo wysokie.
Well, the targets are very high because the car is world championship winning car from last year.
W zeszłym roku bolid Brauna zdobył mistrzostwo i taki sam musi być nasz cel także w tym sezonie.
So that is the target, to first of all win races, and then we'll see how it comes.
Po pierwsze, musimy wygrywać wyścigi, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Rosberg będzie startował u boku najbardziej utytułowanego kierowcy w historii Formuły 1, ale nie obawia się porównania z Schumacherem.
And then to have Michael as a teammate is the best teammate that you can have, I think.
Michael to najmocniejszy partner, jakiego możesz mieć.
It's going to be very, very challenging and very interesting for me also.
Będzie to dla mnie ogromne wyzwanie oraz interesująca nauka.
He brings a lot of experience.
On przynosi ze sobą wielkie doświadczenie i nie mogę się już doczekać wspólnych startów.
But I look forward to it, and I'm sure we're going to have a very strong partnership.
Będziemy bardzo mocni. Nowy kolega z ekipy daje Rosbergowi wysokie referencje. Schumacher znał Nico już od dawna.
Just recently, we saw each other at a go-kart track.
Całkiem niedawno spotkaliśmy się na torze gokartowym, zupełnie przypadkiem.
I arrived at the airport, and who I see?
Przybyłem na lotnisko i kogo widzę?
It was Nico waiting for a taxi.
Nico. Czeka na taksówkę.
So we put him in our car and then together to the racetrack.
Więc wziąłem go do samochodu i razem pojechaliśmy na tor.
At this time, we didn't know there was actually a possible joining with each other.
Wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze, że możliwe będą wspólne starty w jednym teamie. Uważam, że jest bardzo utalentowany i szybki.
But I think he's highly competitive, he's very fast, he's proven this many times.
Udowodnił to wiele razy, więc starty obok niego będą dla mnie wielkim wyzwaniem.
But at the same time, that's a big challenge for me.